Nazywam się Łukasz Orbitowski, a to jest moje miejsce w Krakowie.
Jesteśmy w samym centrum Krakowa. Przyprowadził nas tu dziś pisarz Łukasz Orbitowski. Wiem, że Państwo mogą nie rozpoznawać, że to jest samo centrum Krakowa. Cześć Łukaszu.
Cześć, dzień dobry.
Gdzie nas przyprowadziłeś?
Słuchajcie, przyprowadziłem nas do miejsca niesłychanie ważnego dla mojej młodości, mianowicie na Jabolową Górkę. To jest naprzeciwko ulicy Gertrudy, na ulicy Gertrudy. Tutaj kształtowała się kuźnia mojego talentu, że tak się wyrażę, gdyż większą część studiów spędziłem właśnie w tym miejscu. Tutaj było trochę inaczej, bo nie było tych wszystkich chaszczy, które tam teraz rosną. Stały sobie dwie ławeczki, tutaj z drugiej strony była jeszcze jedna, a ścianę zdobił czerwony napis Jabol Hill. I mniej więcej na tym polegała ta cała zabawa z tym miejscem, ponieważ z ówczesnym przyjacielem udawaliśmy się do sklepu monopolowego, który się mieścił naprzeciwko Poczty Głównej. Tam kupowaliśmy zawsze dwa jabłcoki marki Skat. To była cała seria win karcianych, karakiery, ale także skaty i bakaraty.
Najlepszy smak miało, czy <laughs> najtańszy, czy jak?
Skat był jabolem luksusowym, prawda?
Okej.
Chyba kosztował 50 groszy więcej niż te inne karciane trunki. Także skat był najlepszy z tego asortymentu. Do tego kupowaliśmy bagietkę i majonez, żeby jakoś tego jabola przegryźć. Przecież to się dosyć opornie wchodziło do organizmu. No i siadaliśmy sobie tutaj, paliliśmy papieroski, piliśmy jabole i obserwowaliśmy życie społeczne, na przykład narkomanów wbijających sobie igły w pachwiny. Byliśmy świadkiem przynajmniej jednego ciężkiego pobicia. I generalnie było bardzo, bardzo sympatycznie.
Czyli to szkoła życia, rozumiem.
Tak, tak, no przecież i zęby człowiek dostał i musiał uciekać, baliśmy się straży miejskiej, bo się strasznie baliśmy mandatów, nie chcieliśmy mandatów płacić, kto chce, prawda? Nic się...
Czy to było takie miejsce, o którym, to mówisz o czasie studia, czy szkoła, czy jakieś lata 90.?
To mówię o drugiej połowie lat 90., tak.
Czy to było takie miejsce oficjalnie jakoś tam wśród młodzieży znane?
Mało, tutaj głównie przychodzili narkomani.
I to heroiniści, to się na nich naprawdę przykro patrzyło. My byliśmy tylko pijakami, prawda? I natomiast nie było to jakieś miejsce oblegane, prawda? Najczęściej, kiedy przychodziliśmy, to przynajmniej jedna z tych trzech ławeczek była wolna, czekała, zachęcała do tego, żeby na niej usiąść i walnąć tego jabola. A żeby było śmiesznie, ktoś z miasta postawił na dole, znaczy docisnął do którejś z ławeczek tablicę z moim imieniem i nazwiskiem.
Tak, ja właśnie chciałam cię zapytać, czy to jest twoja inicjatywa, żeby...
Znaczy, to nie jest moja inicjatywa, ale ja kiedyś w ogóle debiutowałem opowiadaniem Diabeł na Jabol Hill, poświęcony właśnie temu miejscu. I to było wydane przez Piotra Mareckiego w ówczesnym Harcie. No i jak sądzę, ktoś wiedział, ktoś sobie przypomniał i dolepili mi tę ławeczkę właśnie tutaj pod Jabolową górką. Oczywiście najchętniej miałbym tutaj ławeczkę na górce, ale ławeczek nie ma.
Tutaj.
Po prostu ktoś się jednak połapał, że walą tutaj w żyłę, że piją te jabole, no i zlikwidowano te ławeczki. Podejrzewam, że to jest klasztor.
Tak, to takie miejsce trochę sacrum profanum, nie?
Podejrzewam, że tak, że siostrzyczkom niezbyt się podobała nasza obecność i doprowadziły do likwidacji ławek.
Czyli rozumiem, że ta ławeczka w tym miejscu to jest taki sentymentalny powrót trochę do czasów.
Tak, ktoś się do mnie uśmiechnął, a rzecz, że ta ławka, że mam tutaj, akurat tutaj tę ławeczkę, kiedy ja piłem, kiedy 20-25 lat temu piłem te jabłcoki, no jest to trudne do uwierzenia, jest to miła niespodzianka losu, bo przecież jak miałem 20 lat i tutaj siedziałem z tym skatem i wpieprzałem tę bagietkę, no to raczej nie przypuszczałem, że zostanę uhonorowany i to akurat właśnie w tym miejscu.
Ty czasami wrzucasz Kraków do swoich książek, ale to nigdy nie jest magiczny Kraków.
No bo ja mam coś takiego, że niezależnie od tego, jaki temat wezmę, to mi i tak wychodzi brud życia. I to się już raczej nie zmieni.
Czyli tutaj siedząc byłeś, kontestowałeś rzeczywistość i trochę ci zostało.
Tak, tak. Tak, no ja przede wszystkim szukaliśmy, czekaliśmy na miłość, czekaliśmy na jakieś sukcesy, na jakieś... Chcieliśmy, nie mieliśmy nic, tylko tego jabola i chcieliśmy bardzo zdobyć świat. A teraz już nie chcę zdobywać świata, teraz po prostu chcę sobie spokojnie żyć.
Teraz rozumiem, że już ani ty nie pijesz to wina, ale ani pewnie nikt nie pije, bo już trochę się zmieniły i rzeczywistość, i okoliczności, i to miejsce.
Tak.
Nie?
I chyba dobrze, no.
Ale może kiedyś sobie siądę z piwkiem w ciepły dzień i popatrzę na tę górkę, a potem mnie w końcu złapie ta straż miejska i w końcu zapłacę ten cholerny mandat.
Właśnie, czy nigdy nie zapłaciłeś mandatu?
Nigdy, znaczy ja zapłaciłem wiele razy mandat, ale nigdy nie za picie w miejscu publicznym.
Bo nie pijesz już w miejscu publicznym.
Tak, ale nigdy mi się to nie zdarzyło.
Studia miałeś tutaj za rogiem, tak? Bo to filozofia.
Tak, miałem właściwie no, jakoś tam bym się przebił mniej więcej do mojego wydziału. Bardzo miło wspominam studia i tylko żałuję, że ich nie wykorzystałem, bo siedziałem tutaj, piłem jabole, a mogłem chodzić na wykłady do wspaniałych profesorów.
Nie no, skończyłeś studia, czyli coś tam skorzystałeś
Tak, ledwo, ledwo, ledwo skończyłem, tak.
z tego. Czy dziś jak oprowadzasz znajomych po Krakowie, no bo na pewno trafiają ci się tacy, którzy są żądni tych miejsc atrakcyjnych, to przyprowadzasz ich tu i mówisz: Jabolowa Górka, moje miejsce młodości.
Raczej nie. Raczej nie, bo trochę mi było głupio nawet się chwalić tą cholerną ławeczką, więc nie. Znajomi przyjeżdżają rzadko i raczej...
I rozumiem, na Wawel ciągniesz.
I nie, właściwie jeżeli gdzieś ciągnę, to ciągnę albo na Hutę, albo na Podgórze.
Mhm.
Bo to są takie nieoczywiste miejsca, prawda? Wawel każdy zna, rynek każdy zna, a w Podgórzu już mało, nie jest to tak popularna dzielnica. No a Huta dopiero teraz zyskuje jakąś renomę, stając się miejscem, które ludzie chcą oglądać.
Natomiast kiedy ja cię zapytałam o to twoje miejsce, to właściwie nie wahałeś się nawet przez ułamek sekundy.
No bo tutaj spędziłem formacyjne lata czasu burzy i naporu. Więc tak, od razu mi przyszła do głowy górka, mam do niej ogromny, ogromny sentyment, ale siedziałem tutaj tyle razy, że nie muszę już przychodzić. Już wiem, jak tu jest.
Dobrze, to bardzo ci dziękujemy za taką, no, nietypową wycieczkę po Krakowie. Ja tu nigdy nie byłam, bo nie jestem z Krakowa, tylko dlatego pewnie. Ale myślę, że dla wielu osób to też będzie odkrycie, że po prostu z Plant można tu zejść w górę i kiedyś też tu się życie toczyło.
Tak.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję ci ślicznie.